Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam serdecznie. Kończy się Adwent. Razem z ojcem Tomaszem, z ojcem Jackiem zapraszamy Was do takiej ostatniej refleksji adwentowej poświęconej trzem postaciom, które dominują duchowość Adwentu, które wyznaczają rytm tej duchowości Adwentu. Jest to prorok Izajasz, któremu dzisiaj chciałem poświęcić nieco czasu, uwagi. Jest to Jan Chrzciciel, ostatni prorok Starego Testamentu, pierwszy prorok Nowego Testamentu oraz błogosławiona Dziewica, Matka naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dla mnie ten czas Adwentu był takim czasem, w którym odkryłem proroka Izajasza. I chciałbym się tym moim odkryciem z wami podzielić. Żeby zrozumieć dobrze dramat proroka Izajasza, trzeba sobie uzmysłowić czas i okoliczności, w których żył i działał. Jesteśmy mniej więcej gdzieś tam w pierwszej połowie VIII wieku przed Jezusem Chrystusem. Mamy dwa królestwa żydowskie. Jest tak zwane Królestwo Północne, izraelskie, oraz Królestwo Południowe, judzkie, ze stolicą w Jerozolimie. Izajasz jest związany przede wszystkim z tym drugim królestwem. Najprawdopodobniej urodził się i pochodził z Jerozolimy, stąd miał też jakiś ułatwiony dostęp do dworu królewskiego oraz do sanktuarium w Jerozolimie. Tego sanktuarium, które wyznaczało rytm życia religijnego narodu wybranego. Żeby zrozumieć całość tej sytuacji, musimy mieć jeszcze na uwadze dwie sprawy. Ówczesny świat wschodu zdominowany jest przez wielką potęgę militarną, polityczną i gospodarczą, to jest Asyria ze stolicą w Niniwie oraz Imperium Egipskie, Królestwo Egiptu, które rozciąga się na zachodzie. Te dwa królestwa żydowskie w jakiejś mierze muszą żyć, współistnieć, mając na uwadze to, co dzieje się w imperiach, które mają bez wątpienia Takie ciągotki właśnie imperialne. Chcą jak najwięcej ziemi, jak najwięcej ludzi, jak najwięcej bogactw. Królestwo Północne próbuje budować pewną koalicję przeciwko Asyrii. Oczywiście ta koalicja królestw plemiennych nie ma żadnych szans w starciu z potęgą asyryjską. Izajasz próbuje interweniować, próbuje swoim przepowiadaniem w jakiejś mierze wpłynąć na decyzję króla Północy. To niestety kończy się katastrofą. Izajasz nie jest słuchany. To jest chyba jakby pierwsze takie podstawowe doświadczenie proroka. Prorok, który jest wyposażony w słowo Pana, który idzie do ludzi ze słowem Pana, posłanym przez Pana, nie jest przez ludzi słuchany. Królestwo Północne znika zupełnie, przepada. Królestwo Południowe nie daje się wciągnąć w żadne koalicje, w żadne sojusze przeciwko Asyrii. Więcej, zagrożone właśnie przez taką koalicję, wysyła pisma ambasadorów do króla Asyrii, składając hołd. Król Południa powie do imperatora asyryjskiego: jestem twoim sługą, jestem twoim synem. Poddaje się. To poddanie się wiąże się z tym, że trzeba płacić pewną daninę roczną, pewien trybut. Wiąże się również z tym, że trzeba swoje granice otworzyć na wpływ kultury asyryjskiej, również na wpływ religii asyryjskiej. To w jakiejś mierze stanowi zagrożenie dla monoteizmu żydowskiego. Prorok Izajasz zdaje sobie sprawę z tych wszystkich niebezpieczeństw i przeciwko temu w jakiejś mierze próbuje reagować. Tożsamość proroka, również proroka Izajasza, jest określona przez dwie relacje. Jest określona przez relację do tego, który go posłał, czyli do Jahwe, do Boga, i jest określona przez relację do tych, do których jest posłany. Chodzi tutaj o dwór królewski i o lud Królestwa Południowego. Dlaczego prorok Izajasz nie akceptuje tych wszystkich sojuszy, tych wszystkich zabiegów politycznych, na które zdobywa się dwór królewski? Przede wszystkim dlatego, że jest przekonany, iż ratunku nie można upatrywać w sile człowieka. Polityka dla Izajasza jest zawsze czymś, co jest związane z mieczem, z przemocą. Co w związku z tym jakby nie patrzy na wartość czy na istnienie Boga.
Prorok jest człowiekiem etyki. Chciałby polityki, która jest budowana na pewnym etosie. I ten etos jest przede wszystkim oparty na Słowie Bożym. Jest oparty na woli Boga, który jest Panem historii. Panem historii nie jest taki czy inny wódz, taki czy inny polityk. Panem historii, panem polityki jest Bóg. I Bóg próbuje przemawiać do sumienia króla, Bóg próbuje przemawiać do sumienia wodzów, Bóg próbuje przemawiać do sumienia swojego ludu. Próbuje przemawiać słowami swojego proroka Izajasza. To jest chyba pierwsza sprawa, którą trzeba by dzisiaj powiedzieć. Ale zdajemy sobie również sprawę z tego, że Izajasz znajduje się w takim miejscu, w takim momencie historycznym dosyć szczególnym. Upada świat, do którego wszyscy są przyzwyczajeni. Niknie, tak jak powiedziałem, Królestwo Północne, Asyria rośnie w potęgę. Ta Asyria za pewien czas zostanie zniesiona przez inną potęgę. Chodzi tutaj o Babilon. Egipt po jakichś tam swoich zawirowaniach, niepokojach również nabiera siły, krzepnie, również przejawia pewne tendencje imperialistyczne. Ale panem historii jest zawsze Bóg. Kiedy król szuka ratunku, jakiejś pomocy, Izajasz nie przynosi miecza. Izajasz przynosi słowo. Izajasz przynosi wolę Boga. Izajasz również przynosi pewien sąd Boga nad rzeczywistością człowieka. Myślę, że tę sytuację, w której żył Izajasz, w jakiejś mierze możemy odnieść również do sytuacji, w której my żyjemy. Żyjemy w takim świecie, który zaczyna się walić. To wszystko, do czego byliśmy przyzwyczajeni, do czego przywykliśmy i z czym wiązaliśmy pewne nadzieje, to wszystko w jakiejś mierze zaczyna znikać. Kryzys uchodźców pokazał pewną niewydolność struktur europejskich, pewną niewydolność tych wszystkich instytucji, które na kontynencie europejskim zbudowaliśmy tak wielkim wysiłkiem, tak wielkim poświęceniem kilku pokoleń. Kryzys, który przetacza się przez Kościół, pokazuje również pewną słabość Kościoła. Okazuje się, musimy przyznać z jakimś wielkim bólem i z jakimś wielkim rozczarowaniem, że w tym kryzysie Kościoła zabrakło nam sumienia, został również w tym kryzysie Kościoła skompromitowany czynnik czy zasada hierarchiczności Kościoła. To też jakby nie odpowiada już na pewne aspiracje współczesnego człowieka.
W takim świecie przyszło nam działać. W związku z tym również my, tak jak mieszkańcy Królestwa Południowego, jak dwór jerozolimski, zaczynamy się rozglądać za czymś, co byłoby pewne, za jakimś fundamentem, na którym moglibyśmy oprzeć nasze projekty. Tym fundamentem niezmiennie pozostaje Słowo Boże. Proszę zwrócić uwagę, że papież Franciszek w swoich wypowiedziach bardzo mocno kładzie nacisk na to, że ludzie wierzący powinni być ludźmi, którzy przede wszystkim są zorientowani na Słowo Boga. Są ludźmi, którzy w swoim życiu, w swojej wolności powinni szukać woli Boga. Powinni w jakiejś mierze pytać się, dochodzić, czego Bóg chce od nas w sytuacji, w której się znajdujemy. I jak powinniśmy odpowiedzieć na wyzwania, z którymi musimy się mierzyć w dobie współczesnej. Ten prorok Izajasz, który działa gdzieś tam w pierwszej połowie VIII wieku przed Chrystusem, nie jest tak odległy od nas. Jego niepokoje są również naszymi niepokojami. Niepokoje ludu wybranego tamtej epoki są również niepokojami ludu wybranego współczesnej epoki. Jesteśmy sobie bardzo, bardzo bliscy. To jest jakby pierwsza relacja. Izajasz zostaje określony, tożsamość proroka zostaje określona przez relację do ludu. Temu ludowi Izajasz przynosi przede wszystkim sąd Boga. I co ciekawe, Bóg w tym sądzie będzie posługiwał się takimi rzeczywistościami, które nie należą do przymierza. Asyria to jest imperium pogańskie. Ale również tę Asyrię, która wydaje się być narzędziem Boga, żeby wstrząsnąć ludem, wstrząsnąć dworem królewskim, również to narzędzie zostanie poddane krytyce. Również to narzędzie w pewnym momencie zostanie przez Boga odrzucone. Na jego miejscu pojawi się Babilon. W tym wszystkim również trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. To powinno nas jakoś zmusić do myślenia. Bóg, który przychodzi w proroku do swojego ludu i wydaje wyrok, sąd nad tym ludem, jest Bogiem, który cały czas mówi, to jest mój lud. To jest Bóg, który przyznaje się do swojego ludu. To nie jest Bóg, który odwraca się plecami do swojego ludu. W Bogu widać troskę o ten lud. Ta troska w księdze proroka Izajasza jest wyrażona na różne sposoby. Piękne hymny mówiące o tym, że lud wybrany jest winnicą, którą Pan zasadził, której Pan dogląda, o którą Pan się troszczy. To przemawiało do wyobraźni osób, które były przyzwyczajone do tego, że uprawia się winnicę.
To nie jest tak, że w tym sądzie Boga mamy do czynienia przede wszystkim z gniewem Boga. To jest tak i prorok Izajasz daje temu bardzo wyraźnie wyraz, że w sądzie Boga mamy do czynienia przede wszystkim ze smutkiem Boga, z jakimś wielkim zawodem. Prorok Izajasz oprócz tego, że w jakiejś mierze jest outsiderem, dlatego że to jego słowo nie podoba się ani królowi, ani ludowi, jego krytyka pewnych układów społecznych, pewnej niesprawiedliwości społecznej jest czymś, co boli tych wszystkich, którzy z tej niesprawiedliwości wyciągają swoje korzyści bardzo wymierne. W związku z tym to słowo jest odrzucane. Jest odrzucony również prorok. On zdaje sobie sprawę z tego, że wierność słowu musi kończyć się tym, że będzie na marginesie, będzie outsiderem. To nie będzie ktoś, kto będzie decydował, rządził, podejmował decyzje i ustawiał ten świat, tę rzeczywistość według projektu Bożego. To jest raczej ktoś, kto musi z jakąś wielką cierpliwością pracować nad ludzkim sumieniem. To sumienie oświecać właśnie słowem Pana, słowem Jahwe. Co ciekawe, trzeba również dodać i to, powiedzieć i to, że Izajasz, szukając odpowiedzi na wyzwania, które przynosi teraźniejszość, które przynosi przyszłość, jest tradycjonalistą. Izajasz pojmuje dwa podstawowe mechanizmy historii zbawienia. Abraham, ojciec wiary, ojciec narodu wybranego, jest kimś, kto wyzwolił się z Mezopotamii. Jest kimś, kto odszedł z Sumeru. Jest kimś, kto odrzucił pogaństwo, wielobóstwo Mezopotamii. To jest jakiś pierwszy eksodus, który dokonał się w historii zbawienia. Drugim eksodusem jest oczywiście wyjście Żydów z Egiptu. Izajasz w jakiejś mierze chce podążać tą drogą. Chce być wierny tradycji ojców, Mojżeszowi, który uwolnił się od Egiptu. I w tym całym wyzwoleniu Izajasz widzi pewien model obowiązujący w każdym momencie historii zbawienia. Pan wyzwala człowieka, Pan wyzwala swój lud nie mocą oręża, nie przebiegłością polityczną, zwłaszcza taką przebiegłością, która jest pozbawiona sumienia, taką przebiegłością, która jest pozbawiona etosu. Pan wyzwala człowieka, kształtując jego sumienie. Nie wiem dlaczego, ale mam takie wrażenie. <clears throat> To jest jakby kolejny element, który pokazuje, jak bardzo zmienia się świat, w którym żyjemy.
Czytając księgę proroka Izajasza w tym adwencie, medytując nad nią, widziałem w tym proroku w jakiejś mierze również naszego papieża Franciszka. Ja mówiłem o tym, że żyjemy w takim świecie, który się wali. Kryzys uchodźców obnażył słabość instytucji świata zachodniego, tego świata europejskiego. Pandemia, którą przeżywamy, pokazała pewną niewydolność naszego systemu sanitarnego. Dotyczy to tak Włoch, jak Polski. To tutaj jest rzeczą oczywistą. Myślę, dotyczy to całej Europy. Ale kryzys, który przechodzimy w Kościele, obnażył również coś, czego się nie mieliśmy prawa spodziewać. Biskup Rzymu, za moimi plecami, daleko stąd jest Rzym. Biskup Rzymu dzisiaj jest krytykowany. Jest krytykowany nie przez przeciwników Kościoła, jest krytykowany nie przez media liberalne, czy tam media lewicowe, jak zwykliśmy mówić, ale jest krytykowany w domu katolickim. Jest krytykowany przez tych, którzy uważają, że przynależą do tradycji rzymskokatolickiej. Powtarza się ten motyw, że prorok jest outsiderem. Jest kimś, kto przez lud zostaje wypchnięty na margines. Jest kimś, kto w jakiejś mierze zostaje usunięty w cień. Moi drodzy, <clears throat> zdaję sobie sprawę z tego, że szykujemy się do radosnych świąt Bożego Narodzenia. Zwykliśmy mówić o świętach bardzo rodzinnych, bardzo intymnych. One w tym roku pewnie będą inaczej wyglądać. Ale musimy sobie również uzmysłowić to, że jesteśmy ochrzczeni. To znaczy, że każdy z nas w jakiejś mierze uczestniczy w posłannictwie prorockim. To znaczy, los proroka Izajasza jest takim losem, który grozi każdemu z nas, o ile serio bierzemy sakrament chrztu. Za kilka dni święta Bożego Narodzenia. Stawiamy sobie pytanie, bardzo mocne, bardzo wyraźne, dlaczego Bóg stał się człowiekiem? Możemy zgodnie z tradycją teologiczną widzieć, że to człowieczeństwo Jezusa Chrystusa w jakiejś mierze miało być narzędziem wyzwolenia człowieka z grzechu, z upadku. Możemy tak to widzieć i pewnie jest to spojrzenie uzasadnione. Ale przychodzi mi też do głowy, co wydaje mi się też być zgodne z pewną tradycją teologiczną, Że Bóg po prostu w człowieczeństwie się zakochał. Że dostrzegł w człowieczeństwie coś, co jest piękne, coś, co jest dobre, coś, co jest warte miłości. Moi drodzy, wszystkim wam, sobie również, życzę, byśmy w tych dniach odkryli to piękno człowieczeństwa, którym zachwycił się Bóg i żebyśmy potrafili to piękno pielęgnować każdego dnia. Żeby w nas było coraz więcej człowieka.